Przez 26 lat przygód Asha i Pikachu nie obyło się bez kontrowersji. W efekcie ponad 30 odcinków zostało zakazanych, a jeden wyemitowano tylko raz, wywołał spustoszenie w całej Japonii i zmienił telewizję. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. W tym filmie omówię większość tych przypadków, ale najwięcej uwagi poświęcę kilku wyjątkowym odcinkom perełkom, takim, których zakaz emisji odbił się echem w mediach albo miał wpływ na fabułę, czyli tych, których w polskiej telewizji nie obejrzałeś. Ponadto odkryję kilka tajemnic całej franczyzy Pokémon, w tym tajemnice w dobrze znanych nam odcinkach. A także opowiem o mangowej adaptacji anime, która zdecydowanie nie jest dla dzieci. Zatem nie mamy czasu, kawka! Zaczynamy! Zaczniemy od odcinka, w którym Pikachu wysyła dzieci do szpitala, wywołując przy tym panikę w całej Japonii. Odcinek 38. Elektryczny wojownik Porygon. Zmęczony życiem Pikachu trafia do centrum Pokémon. Tam okazuje się, że i system przesyłu Pokémon nie działa tak jak powinien, podmieniając rzadkie Pokémony na totalne krapy.
Coś się popsuło.
ハードにもプログラムにも何の問題もない。
I nawet doktor, twórca tego ustrojstwa, rozkłada ręce.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Na szczęście jest ekspert od wszystkiego i błyskawicznie diagnozuje obecność wirusa,
新プログラムとかを使ってみたらどうでしょう。
czym podważa kompetencje doktora i ten wali fochę. Swoją drogą doktorek wygląda tutaj dziwnie znajomo. Do obejrzenia tutaj! Ekipa odpala tryb obowiązkowej pomocy, ruszają za doktorkiem i jak mają w zwyczaju,
ここだ。お邪魔します。
wbijają do jego chaty jak do siebie. W środku, poza przenikliwym mrokiem śmierdzącym nielegalnymi eksperymentami na ludziach,
の中に勝手に入るやつは来る
wita ich creepy hologram doktora, który po chwili ściąga wszystkich w pułapkę prosto do wielkiego transportera.
何すんだ。私たちを閉じ込める気？
Szaleniec prezentuje swój kolejny twór, czyli pierwszego Pokemona opartego na komputerowym kodzie zwanego Porygon.
何これ。
な。わからんことなど何もない。
Okazuje się, że zespół R dla odmiany odwalił numer życia i w ramach niego uprowadzili prototypowego Pokemona. Przenieśli się do świata cyfrowego i tam beztrosko podmieniają Pokemony. Rozwiązaniem może być szczepionka, ale nie z szurającym doktorem takie numery, gdyż ta jego zdaniem wywoła więcej szkód niż pożytku.
Nie wiemy, jakie będą długofalowe skutki szczepionki.
Dlatego w ramach rozwoju nauki i bez pytania o zgodę nasza ekipa zostanie poddana eksperymentowi.
なんか嫌な予感。
諸君は科学の発展のために。てらっしゃい。
I już po chwili wszyscy wskakują do cyfrowego świata, dosiadają Porygona
助かったわ。
i rozpoczynają śledztwo. Szybko odnajdują sprawców, a cyfrowy Pokémon ma okazję się wykazać. Po chwili do starcia dołącza drugi prototypowy Porygon. Kiedy chłopaki zajmują się sobą, dzieciaki ratują zgromadzone pokebole i wszystko zmierza ku sukcesowi.
さようなら。
よし。
Gdy nagle siostra olewa zastrzeżenie szuracza i pozwala zaaplikować śmiercionośną szczepionkę.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
I ta przeprowadza szturm na niechciane wirusy, co doprowadza do wielokrotnych eksplozji pełnych oczojebnych, migających kolorowych błysków. Pomimo oporu szczepionka nie odpuszcza i sytuację musi ratować Pikachu. Przez co dochodzi do najmocniejszej sceny, jeżeli chodzi o ilość migających kolorowych świateł. I to właśnie ta scena, zdaniem ekspertów, doprowadziła do największych problemów zdrowotnych. Dzieciaki w ostatniej chwili wracają do rzeczywistego świata, system zostaje naprawiony, a szalony doktorek nie ponosi żadnej odpowiedzialności, bo dzieciaki kryją mu dupsko.
Co się stało, że się zesrało?
Pierwsza i zarazem ostatnia emisja tego odcinka doprowadziła tysiące japońskich widzów do różnych mniejszych i większych problemów zdrowotnych. Między innymi zawrotów głowy, nudności, drgawek, ślepoty, konwulsji czy nawet utraty przytomności. Niemal 700 dzieci trafiło do szpitala, z czego ponad 200 poddano hospitalizacji. Powodem tego były oczywiście intensywnie migające naprzemiennie kolory czerwony i niebieski, zwłaszcza wspomniana finałowa scena starcia Pikachu ze szczepionką. Emisję Pokemonów zawieszono na 4 miesiące, akcje Nintendo spadły, wszystkie media o tym grzały, a cały incydent otrzymał nawet swoją nazwę i doprowadził do dużego zaostrzenia wytycznych dla całej japońskiej telewizji. Dlatego we wszystkich odcinkach, i to nie tylko Pokemonów, błyski i migotanie zostały wręcz do przesady ograniczone. Stąd w niektórych scenach pojawia się ciemniejszy obraz. Ogarnijcie to! Pikachu jest tak potężny, że jednym atakiem posłał do szpitala setki dzieci, przebijając przy tym barierę dwóch światów. A mimo to za incydent obwiniony został Bogu ducha winny Porygon i w efekcie nigdy więcej w serialowym anime się nie pojawił. Cenzura czy kontrowersje nie dotyczyły jedynie anime, ale też gier i kart kolekcjonerskich. Na przykład z Pokémon Stadium przy eksporcie za granicę wyleciał ten dziwny gest, a o Pokémon Go i ogólnie całej franczyzie można by nagrać materiał. Oj, tam to się jeszcze dużo działo. A co mi tam, 5000 lajków i wrócimy do tego tematu. Natomiast z kart Pokémon wyleciał ten nie bardzo lubiany symbol, który w naszej kulturze niespecjalnie kojarzy się z buddyzmem. Najwyższa pora otworzyć wątek Misty, naszej ulubionej dziesięciolatki, o czym zdaje się wielu twórców bardzo mocno zapomniało. W ramach rozszerzenia do kart Pokémon pojawiły się wizerunki wszystkich trenerów, a jednym z nich była pozbawiona ubrań Misty, która w wersji ocenzurowanej dosyć mocno się zmieniła. Na tej karcie szreksualizacja w Pokemonach oczywiście się nie kończy, ale do potężnych występów Misty wrócimy za chwilę, bo teraz czas odpowiedzieć na pytanie, jaką tajemnicę skrywa zakazana jaskinia lodowa. W tym celu przenosimy się do Johto, gdzie Ash, chcąc przyspieszyć starcie o ostatnią odznakę, wybiera drogę na skróty właśnie przez tytułową jaskinię. Tak, dokładnie tą samą, którą zwiedzaliśmy w grach, pełną irytującego ślizgania. I zaraz po próbie zameldowania przez zespół R i adekwatnej elektryzującej odpowiedzi, Brock łapie przeziębienie, zatem gdzieś trzeba znaleźć pomoc. Na szczęście żaden problem, bo zaraz za rogiem w środku cholernej jaskini znajduje się centrum Pokemon. A tam już czeka sprawczyni całego zamieszania, czyli Jinx,
ジョロジョロジョロ。
To ciemne też mówi?
Coś mi się wydaje, że to rasiści.
w której wyglądzie jest coś podejrzanego. Zaraz do tego wrócimy. Na widok siostry Joy Brock dostaje gorączki,
大変、すごい熱だわ。
a ona chwilę później opowiada, że przez najwyraźniej globalne ocieplenie okoliczny lód w jaskini powoli topnieje, więc za ustabilizowanie sytuacji odpowiada wielka konstrukcja pełniąca funkcję lodówki. Miał przekminia, że szefowi pewnie przydałaby się taka pomoc w domu i przechodzi do działania, żeby po chwili wpaść na wspomnianą lodówkę. W międzyczasie Brock zalicza pierwszą bazę z Jinx, która wcześniej robi sobie z niego bekę.
あなたのようなクールな瞳の人に弱いの。
Przecież Brock nie ma oczu!
To nieprawda?
A pozostali zostają zaalarmowani.
<laughs> 洞窟内の温度がどんどん上がっているわ。
Więc ruszają zbadać problem. Na miejscu okazuje się, że ktoś przestawił lodówkę na wsteczny bieg
冷気が外に出て暖気が中に入ってるわ。
i ta zamiast ochładzać, to ogrzewa okolice, na czym cierpią okoliczne poksy. Za cały burdel? No nie zgadniecie! Odpowiada zespół R. I po małym zamieszaniu, zaliczeniu 10-sekundowej pułapki i szturmie na Pokecentrum zespolaki ponownie zostają zneutralizowani i oddelegowani. A do czego swoją cegiełkę poza ledwo żywym Brockiem
Nie warto było.
dokłada też Jinx, której kolor skóry jest powodem, dlaczego odcinek nigdy nie opuścił Azji, ponieważ w połączeniu z podkreślonymi ustami w USA został uznany za rasistowski stereotyp.
Powiedz, chrząszcz w mieścinie.
Krótko mówiąc, zrobili jej blackface'a, czyli to, co regularnie dostarcza nasza polska telewizja. Ale kto by tam się u nas tym przejmował?
Ale jaja!
Ponieważ polski dubbing opiera się na amerykańskim, to odcinki pominięte w USA nie pojawiły się też u nas. A mimo to dwa wcześniejsze odcinki właśnie z Jinx, czyli ten świąteczny i przytulanie w jaskini, normalnie w telewizji leciały. A to dlatego, że afera rozpętała się już po emisji tych dwóch pierwszych odcinków. Dlatego te pierwsze zostały tymczasowo zakazane, żeby po latach wrócić z przemalowaną na fioletowo Jinx, co jest tylko odrobinę ironiczne. A w późniejszych odcinkach, gdzie Jinx pojawia się epizodycznie, sceny po prostu usuwano. Natomiast omawiany odcinek z racji na mały wpływ na fabułę został po prostu pominięty.
Hej, z tej strony Alive z kanału Pokemon Polska. Dostałem okazję opowiedzieć wam o kilku zbanowanych i zaginionych odcinkach. Jak 64. epizod serii Sun i Moon, w którym Ash, chcąc zinfiltrować grupę Passimianów, pomalował sobie całą buźkę na czarno.
Wszystkie problemy z Jinx nie nauczyły tego studia najwidoczniej niczego. Odcinek ten nigdy nie wyszedł poza Azję. Z drugiej strony mamy odcinek, który został zbanowany jedynie w Japonii. Pikachu i Pichu to short, który był puszczany przed trzecim filmem kinowym Pokémon. Nie było w nim nic, czego dzieci nie powinny widzieć czy słyszeć, aż do 2009 roku, kiedy japońska narratorka odcinka, Noriko Sakai, została aresztowana za posiadanie i zażywanie narkotyków. Od tego czasu odcinek ten nie został ponownie wydany czy wyemitowany na terenie kraju. Istnieją również odcinki, które powstały, ale nigdy nie zostały wypuszczone. Winowajcą tutaj są katastrofy naturalne. W 2004 roku przez trzęsienie ziemi w Japonii zdecydowano, że 101 odcinek Pokémon Advanced Generation, w którym grupa Whiskaszy powodowała trzęsienia ziemi, nie zostanie wyemitowany. Dodatkowo od tego momentu ruchy Earthquake, Magnitude i Fissure nigdy więcej nie pojawiły się w serii animowanej, aby uniknąć w przyszłości podobnych problemów. Ale nawet bez nich trzęsienie ziemi w Tohoku w 2011 roku wymusiło ominięcie odcinka 23 oraz 24 serii Black i White. W tej dwuczęściowej historii zespół R miał stanąć twarzą twarz z zespołem Plasma. TV Tokyo obiecało nawet, że odcinki te zostaną wyemitowane w przyszłości, do czego nigdy nie doszło. Za to 2 lata temu do internetu trafiły scenariusze obu odcinków, które otrzymały fanowskie tłumaczenie, więc jakby ktoś naprawdę chciał, może zapoznać się z ich zawartością. Z powodu katastrofy dla odmiany nienaturalnej, tym razem w USA, oberwały dwa odcinki: Tentacool i Tentacruel oraz Wieża Strachu, które zostały tymczasowo zdjęte z anteny przez zamachy z 11 września. Pierwszy z nich przedstawia ogromnego Tentacruela niszczącego miasto. Na pewno kojarzycie ikoniczną scenę, jak atakuje wieżowiec, bo znajduje się ona w intrze, która leci w każdym odcinku pierwszego sezonu. Dziwne, że jej nie zamienili, biorąc pod uwagę, że jest to najpewniej główny powód, dlaczego reszta tego odcinka została zdjęta. Drugi epizod, który oberwał, nie przedstawia niczego, co można by połączyć z zamachami, poza samą nazwą, która po angielsku brzmi Tower of Terror. Bardzo niefortunny zbieg okoliczności.
Dzięki wielkie za udział, a ty, drogi widzu, koniecznie zajrzyj na kanał mojego gościa. Kolejnym zbanowanym odcinkiem, który dla odmiany pozostawił ogromną lukę w fabule, był odcinek 35 Legenda Dratiniego. I powinien pojawić się zaraz po jednym z najbardziej pojebanych odcinków w całych Pokemonach.
To mi, syneczku, pamiętasz tatusia?
Który swoją drogą też skrywa pewną tajemnicę.
Jestem człowiekiem, nie widać?
Ale o tym za chwilę. Podjarany Ash niczym Brock na otwarcie sezonu bikini zaciera rączki na myśl o złapaniu nowych Pokemonów.
Złapię mnóstwo Pokemonów.
Na pewno, na pewno.
Wykazując się przy tym wręcz nieziemskim optymizmem.
Złap wreszcie jakiegoś Pokemona.
Ten entuzjazm szybko studzi opiekun Safari, który poza rewolwerem ma też bardzo krótki ląd na darcie mordy przez dzieciaków. Po dosadnym przedstawieniu zasad i upewnieniu się, że wszyscy wszystko dobrze zrozumieli,
ルールを守らんときはわしのサンダーボルトが火を
otrzymują po 30 zielonych pokeboli.
Do dzieła!
Chwilę wcześniej zostają też zapewnieni, że pomimo fotki z młodości w towarzystwie legendarnego Poxa, Dratiniego w Safari nie ma.
Takiego czegoś nie było i takiego czegoś nie będzie.
A jak później wyjaśnia Oak, wszystko po to, by uniknąć powtórki z przeszłości. Gdyby trenerzy dowiedzieli się, że Dratini naprawdę tam jest, to roznieśliby całe safari i ekosystem zupełnie tak jak kiedyś. Od tamtych wydarzeń poksy w safari można łapać jedynie w zielone pokebole. Do akcji ruszają podsłuchujący rozmowę ulubieńcy.
By uchronić.
Wypieprzać mi szpagaterię, a już piękno duchy zasrane!
Jednak szybko zostają spacyfikowani, co doprowadza do małego zakładu.
正々堂々勝負してあげるよ。
Jeżeli złapią więcej poksów niż Ash, to młody odda im wszystkie swoje, a jeżeli to Ash będzie górą, to męczy dupy przestaną, no cóż, męczyć dupy. A skoro o męczeniu, to ja szybko przypomnę o ciągle trwającej akcji Pomaganie za Jechanie, w ramach której możesz ruszyć na wycieczkę rowerową albo dorzucić cegiełkę do zbiórki na Jasia. Ewentualnie możesz zostawić suba, bo każdy sub na tym kanale to dodatkowe 10 groszy. Za jakiś czas to sobie podsumujemy i wpłacimy. Więcej szczegółów w opisie. A ja widzę, że pierwsze wpłaty od cwaniaczków się już pojawiły. Zmotywowany zakładem, narwany Ash, próbując zwyciężyć, kompletnie przypadkiem wyłapuje połowę populacji Taurosów.
Co tu się odjebało?
Sytuacja się odwraca i tym razem to stary trafia na celownik. A żeby wyciągnąć informację od Dratini, Jessie proponuje siebie.
お付き合いしてあげてもよろしく。
A czego się tutaj nie toleruje? Kurwa się nie toleruje.
Po skutecznych torturach i grożeniu matce
黒さんはどうしてるにゃ？
stary pęka i po chwili leci po pomoc.
Dziadek, co ty robisz? Pojebało cię?
Przerywając tortury, jakie stosuje Misty na niewinnych Pokemonach. Okazuje się oczywiście, że Dratini tam jest, a zespolaki są o milimetr od jego złapania. Po pierwszym niepowodzeniu przechodzą do bardziej wybuchowych metod, co doprowadza do podwójnej interwencji, w wyniku której Ash traci przytomność. Na szczęście pojawia się stary znajomy po ewolucji i w epicki sposób ratuje Popielaka przed śmiercią.
自由に降らせることのできる伝説のポケモン。
Zatkało kakao?
W ten sposób 30 Taurosów trafia do profesora Oaka, a czego z telewizji dowiedzieć się nie mogliśmy, ponieważ z powodu przesadnej ilości broni i częstego kierowania jej ku głowom odcinek nie wyleciał poza Japonię. W odróżnieniu od poprzedniego odcinka o Tarzanie wychowanym przez Kangaskhana. Tam też była broń, ale mniej nachalna, za to mały dzikus w pewnym momencie rzucił do Misty,
おっぱい飲んでいいか？
za co dostał po mordzie. Scena została ocenzurowana.
Ty być człowiek czy Pokemon?
I w tej wersji reakcja Misty wydaje się mocno przesadzona, a cały absurd podbija jeszcze jedna późniejsza scena z ojcem.
To mi, syneczku, pamiętasz tatusia?
A skoro przy karmieniu piersią jesteśmy, to z japońskiej wersji wyleciała też ta scena z późniejszych odcinków Johto.
Daj znać, czy słusznie. Wracamy do Misty, czyli narodzin kompleksów i ich spektakularne przezwyciężenie. Odcinek 17, Piękna i plaża. Nasza ekipa dociera do nadmorskiego miasteczka. Dzieciaki wskakują do wody.
Hej!
Misty dobitnie przypomina chłopakom, że jest dziewczyną.
Dlaczego tak na mnie patrzycie? Dziwnie widzieć cię wyglądającą jak dziewczyna.
A ja, że dziesięcioletnią.
Myślę, że jesteś niezła dupa i chcesz mnie bardzo.
Zespolaki też o sobie przypominają, a nasi młodociani chwilę później dochodzą do wniosku,
Łódź jest piękna. Do kogo należy?
że właśnie przypadkiem podpierdolili komuś motorówkę.
Ja tylko szedłem za Pikachu.
Z serdeczną pomocą męczy dup udaje im się ją też zniszczyć. I przy okazji Molo. Właścicielem okazuje się stary zwyrol, który w oryginalnej wersji ślini się do Misty. A w ugrzecznionej jest chyba jeszcze gorzej.
Przypominasz mi moją wnuczkę.
Wynocha zboczeńcu jeden wynocha.
Chyba można było wymyślić coś lepszego. W ramach zadośćuczynienia młodzi będą prowadzić knajpę staremu.
Moja babcia utonęła, zjadła kolbę, wypłynęła.
W czym skutecznie przeszkadzają zespolaki.
Wejdźcie na nasz taras.
I nawet zaangażowanie niewolników niewiele tutaj zmienia.
Dodam trochę paliwa do ognia.
Ponieważ zespolaki i tak wszystko sabotują. Po upadku lokalu wpada wierzycielka i oznajmia, że dziadek ma czas do jutra.
Dostaniesz swoje pieniądze.
Inaczej przejmie łódź.
Do zobaczenia jutro.
Nagle z dupy wyskakuje profesor Oak.
Hello there.
I to w towarzystwie mamuśki.
Skąd wy się tu wzięliście?
Ciekawe, kiedy aż się domyśli. I opowiada, że niebawem odbędzie się konkurs plażowej piękności, więc warto byłoby w pobliżu odpalić biznes.
Konkurs plażowej piękności brzmi doskonale.
A dodatkową kasę, no cóż, Misty mogłaby zdobyć własnym ciałem.
Powinnaś, Misty.
Bo zwyciężczyni zgarnie $1000.
W porządku.
Ash zapewnia matkę, że nie żre śmieci i nie pakuje się w kłopoty.
Oczywiście, że nie.
A konkurs wreszcie rusza z Brockiem jako całkowicie niezależnym prowadzącym. Misty się nie patyczkuje i od razu przeskakuje do konkurencji Miss Mokrego Bikini.
Świetna robota, Misty.
I kiedy wszystko zaczyna się układać, na scenę wjeżdża zespół R i to aż w 4 postaciach.
小次郎、何よあんた男でしょ。
いいの、私の美しさには男も女もない。
Poprawka.
サービスサービス。
W 14.
乱入した大人のお姉さん2人組。自分は決して嫌いではありませんが。
Mnie bawi najbardziej, że koleżanki z zespołu do konkursu zapisały się jako rakiety. I zaraz po dobiciu biednej nieletniej
10年早
Kiedy myślisz, że nic cię już nie zaskoczy, z buta wlatuje Gary ze swoim haremem.
Gary to nasz człowiek jest.
Co absolutnie nie umyka uwadze bezstronnemu sędziemu.
No jest kurwa wysoko.
Ash zalicza pocisk od rywala i się odpala.
Wyzywam cię do walki w tej chwili.
Ale dzięki uprzejmości zespolaków ma okazję błysnąć przed wszystkimi i zaliczyć mały podziw u Gary'ego. Łódź zostaje uratowana, Moe rusza spełnić marzenia, a na koniec w zależności od wersji językowej puchar otrzymuje Ash za uratowanie konkursu.
Pierwsze miejsce w naszych sercach.
Co nie ma kompletnie żadnego sensu, albo matka trzyma go dla zwycięzcy, co też nie ma sensu. Oczywiście odcinek został zbanowany z powodu nadmuchanych scen, jednak po latach wrócił w wersji okrojonej, już bez tych fragmentów, a reklamowano go jako zaginiony odcinek. W pierwotnej wersji w tym odcinku pojawiła się też taka migawka z Misty na rozkładówce podpisaną jako najlepsza w Japonii. Konkurs piękności ma też swoje echo w odcinku Bracia Eevee, gdzie Jessie ciśnie Misty od desek, udowadniając kolejny raz, że wiek tej postaci był bardzo wygodnie ignorowany.
Pokaż tej małej, kto tu jest szefem! Nie jestem mała!
Czego dowodzi też na przykład lider sali Serge.
O rani! Mój następny przeciwnik jest milutki.
Jednak tutaj wyjątkowo nic nie zostało zmienione. Jeżeli wydaje wam się, że to maks, co można było wyciągnąć z uroczej franczyzy dla dzieci, to jesteście w błędzie, bo jest jeszcze manga Elektryczna opowieść o Pikachu, czyli dzieło, w którym Misty definitywnie wyzbywa się kompleksów, a wraz z nią niemal wszystkie żeńskie postacie, jak Jessie czy mama Asha, a siostry Misty są tutaj sensation nie tylko z nazwy. Sam Ash jest zaskakująco dojrzały, choć niekoniecznie w ten właściwy sposób, a jego przygody z Brockiem momentami bardziej przypominają American Pie niż wesołe perypetie dziesięcioletniego trenera. Zespół R jest tutaj parą, później okazuje się, że nawet małżeństwem, a Gary ma siostrę. I chyba nie muszę dodawać, co to oznacza. Cała historia jest mroczniejsza i znacznie poważniejsza. Trzeba przyznać, że przekładanie animacji dla najmłodszych na odważną mangę dla szesnastolatków to iście japońsko-diabelski pomysł. I nie, to nie jest żaden fanfic, tylko oficjalna manga, która jako pierwsza została przetłumaczona i poleciała za granicę. Na szczęście po drodze zaliczyła dosyć potężną cenzurę. Jeżeli i chciałbyś przeczytać ją sobie w całości, to link do polskiej wersji znajdziesz w opisie.
To jest ci mało, człowieku?
A jak już wrócisz, to tutaj masz skrót pierwszego sezonu anime Pokémon, a tutaj Johto.